Puczyki to jest tylko Kenzine star. Puczyki jadą chyba. Puczyki? Jadą. puczyki? wywrotek? Tak. Siema. się? Możemy. Na wiatraki jedziemy. Czekajcie, bo puczyki się pytają, czy się lejemy. Gdzie się bijemy? Wiatraki. No? My jedziemy już. Wiatraki full pakiet z puczykami, kurwa. No. no, lubię to Lubię <grabiamy> to! Lubisz to, <grabiamy> suko! Potrącaj na kurwę perfektnie no Nie możecie ale... się kurwa bać, no, no. o tak! ale będziesz w o To ciekawe jak je Ja ich zmielę, zmielę ich No wy kurwie Ale nie napalaj się, tak mówię ci stary, bo później góry No szans Dobrze, ja was ma, ja go wezmę, ja go wezmę no i za dwóch panowie, w końcu Przejeżdżajcie dalej ja Zostawiliście, nie? Siadaj Keble, siadaj, szybko, szybko, szybko Dostałem body za 3 /4. Kolejny dał body za 3 czwarte, jestem pewny, że ten... Nie będę tego mówił, pewnie klipasy zrobią i do montażu se kurwa wstawią Ale każdy wie o co chodzi z tymi body hitami ich kurwa Szmaty pierdolone, nie dość, że przejeżdżają Wjeżdżają, wjeżdżają Bomb kogoś Fajnie, ogarniasz, ogarniasz, Hammer. ogarniasz, Hammer. ogarniasz. Tak Nie chory to jeszcze kurwy odjebane są Ja widziałem odpały z adrenaliny, jestem pewny, że u was też takie osoby są. Grajcie sobie tak jak macie z tego fan. Dzięki za follow cześć No, od razu Jak dla mnie nie jesteście, nie gracie czysto. I tyle Nie będziemy się rozwodzić na ten temat. Koniec temat na tym czacie. Będę już wyciszał, jeżeli będzie coś o temat puczyków. A nie, jak coś od, od razu kategoryczny zakaz bicia się z puczykami Jebać was, nie szanuję tej ekipy najbardziej kurwa z wszystkich Ale mam raka, ale jestem Borowikiem! To jest jak my z porczykosami jakimiś zagrywamy. Ale nie, puczyki akurat teraz mają mocny skład. Ty nawet nie wiesz co tam jest, no Wywrotek. Wywrotek Einstart from DSF Dobra dawaj kurczę, gramy, gramy!

Let's go, let's go, let's go. yeah we all the same until we all just rub our commas alien invasion better run to your mama ruby ain't the problem solver i'm the cause of all your problems bitch I'm i that your bitches it's so time to learn the queen of drama fucking up your life yeah all you gotta do is holla you want to talk trip catch me in the fucking sauna spend a couple dollars just to make a couple dollars all these bitches say my name as if it's something like the gospel all these souls are possible like they wanna gobble looking at me crazy like they want to gobble it me up like i they want like a fucking wolf i'm feeling fucking wolf get the litter Płacz dalej, no. Ja my, to jest? A. Tak, tak, ty byście odkryli to mnie napędza, to mnie napędza. Płacz, proszę Cię. Ale rak. Ale rak. Ale mam raka. Ale mam raka. Ale mam raka. Ale mam raka, ale jestem Borowikiem. But oh, I'm on the other side of the Yo, call me a Uh, uh, ay Call is a, uh, uh Ay, call is a, uh, uh, a sicko, yeah he love The madness, huh, I'm a breathe Fire like a dungeon dragon, huh Clock, got a dick in the nuts, be dragon, huh then i get it And I can fuck your friends too Tell them hit me up Not even on tour We fucking your city up My sugar mamas Arguing over who Przestań się mazać. Chłopaki nie płaczą.